Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Agencja Kosmiczna, Gosia. Pytania zadaje Gosia, odpowiada Aneka. Kapsuły immersyjne. Wejście na ziemię i rozrywka. Aneka. Holograficzne komputery Taygety potrafią praktycznie wszystko. Możesz sobie wyobrazić gadającego zwierzaka jako towarzysza zabaw dla dzieci. Są zaprogramowane do robienia czegokolwiek, zwykle do współpracy z samym komputerem, gdzie rozmawiasz z wyimaginowanym zwierzakiem, a on udziela odpowiedzi. Towarzyszy ci przez cały dzień, bawi się i tak dalej, ale to hologram, a dzieci uwielbiają te rzeczy. To jak oglądanie kreskówek w telewizji, ale z pozytywnym nastawieniem, a rodzice mają nad tym całkowitą kontrolę lub po prostu mogą towarzyszyć komukolwiek jako zwierzątko domowe. Czy lubisz kreskówki? W grach możesz towarzyszyć swoim ulubionym postaciom. Komputer je wyświetla i zmienia ich rozmiar i wszystko. Rozmawiasz z nimi, a oni odpowiadają, a jeśli to zaprogramujesz, możesz ich nawet dotknąć. Komputer narzuca wrażenia dotykowe. To mniej agresywna wersja całkowitego zanurzenia się w grze, taka jak te, które już omawialiśmy. Gosia. Czy ludzie nie czują się trochę zdezorientowani co do tego, co jest rzeczywistością, a co hologramem? Aneka. Tak, i to jest negatywna część systemu. I nie tylko dla dzieci, ale dla wszystkich, ponieważ zostajecie odłączeni, nie wiecie już, co jest prawdziwe, a co nie, i zaczynacie od filozoficznego problemu tego, co jest prawdziwe. Ponieważ, na przykład, jeśli ktoś zostanie wydobyty, zostaje napełniony immersyjnymi grami. Nie tylko te, które się wydobywa, ale to przykład, jak uzależnienie od gier wideo. Jednak z biegiem czasu zaczyna tracić na wartości i pozostaje tylko zabawką. Na przykład siedzę tu z tobą i mam elementy sterujące immersją lub symulacją gry w zasięgu lewego ramienia, ale nie korzystałem z nich od miesięcy. Tak, tracisz zainteresowanie. Dlatego mówimy, że wracamy do prostoty, rękodzieła. Zapytacie pewnie, dlaczego nie jeżdżę na rowerze po pięknej, wysadzanej drzewami ścieżce nad jeziorem, korzystając z zanurzenia.
Byłoby fajnie przez jakiś czas, jakieś dwie godziny, ale to już nie jest jazda na rowerze, tak się czuję. Gosia. A czy często się to zdarza? Jeśli tak, co robisz, żeby nie stało się to zbyt uzależniające? Aneka. Wygląda na to, że dzieci mają już coś, co to powstrzymuje, ponieważ nie słychać ich zbytnich obsesji. To oczywiście się zdarza, ale to kolejna zabawka i świadectwo tego, jakie są dzieci, kiedy coś im dajesz, a one w końcu bawią się kartonowym pudełkiem. Tutaj jest tak samo. Sama Jarzy woli swoje prawdziwe plastikowe lalki, chociaż mogłaby je animować za pomocą komputera. Gosia. A jaki dokładnie jest program kapsuły immersyjnej, czyli takiej, przez którą wchodzi się na planetę Ziemia? Aneka. Jest dostosowana do wymagań i tego, czego chce daną osoba. Jest to maszyna przypominająca kapsułę medyczną, która utrzymuje ciało w zawieszeniu, utrzymując je w zdrowiu i izolacji zmysłów, podczas gdy świadomość osoby porusza się, aby skupić uwagę na innej rzeczywistości. Odbywa się to poprzez częstotliwości. Teoria stwierdza lub nakazuje, że każda osoba ma indywidualną i niepowtarzalną częstotliwość lub zakres częstotliwości. Zatem ciało fizyczne jest uwarunkowane lub zaprojektowane jedynie po to, aby móc zatrzymać, przyjąć lub zareagować na określony sygnał od właściciela. Tak więc, poprzez dostosowanie częstotliwości jednej osoby do częstotliwości innej osoby, może nastąpić kontakt pomiędzy duszą, umysłem i ciałem fizycznym. Oznacza to wejście w to ciało, aby być tą osobą. Częścią pracy, do której zatrudniani są maliszarzy, zwani ogrodnikami, jest dostosowywanie ciała do wejścia konkretnej duszy. Tak jak dostosowywanie pustego ciała Matrixa do wejścia walk-in, który będzie go używał do własnych doświadczeń życiowych. Proces ten jest niezwykle skomplikowany, jeśli chodzi o dokładne opisanie częstotliwości, ale podstawa jest taka, że częstotliwość tej osoby, wszyscy mamy osobistą częstotliwość, jest sztucznie dostosowywana do częstotliwości innego ciała, czasami bardzo odległego od tego miejsca. Tak, jak jest to opisane w filmie Avatar. Zatem Tajgetańczyk będzie spał w Temmerze w kapsule, sterując ludzkim awatarem na ziemi, żyjącym własnym, odrębnym życiem.
I ta osoba może, ale nie musi, wiedzieć, że jest zanurzona. On lub ona może, ale nie musi, pamiętać szczegóły wspomnianego zanurzenia. W przypadku Ziemi najczęściej nie pamiętają, że są w zanurzeniu, ponieważ to samo w sobie ma być doświadczeniem, którego szukają. Jednak wymazanie pamięci nie jest całkowite, pozostawiając osobę z wewnętrznym poczuciem, że coś jest nie tak i że nie jest tą osobą, którą jest na Ziemi, że jest kimś innym gdzie indziej i ciągle patrzy w gwiazdy w poszukiwaniu kontaktu i rozmowy, czyli czuje drogę do domu. Obecnie na Ziemi zanurzone są co najmniej setki tysięcy ludzi niezliczonych ras. Wszyscy korzystają z własnych wersji tej samej technologii. Takie zanurzenie nie służy jedynie do przyłączenia się do innego wyścigu, aby przez jakiś czas być w nim. Służy również lub może być używany do bycia zupełnie inną osobą, nawet w tym samym miejscu, w którym jesteś zanurzony. Oznacza to, że możesz żyć i pamiętać wszystko w tym samym miejscu. Nie chcę już być przez jakiś czas osobą X i generować tam innego życia, jako inna osoba, a potem zmęczyć się i wrócić do bycia tą samą osobą X, co wcześniej. Używa się go również, aby móc pracować w środowiskach lub na planetach, gdzie miejsce i środowisko są zbyt wrogie, aby przebywać tam z naturalnym lub oryginalnym ciałem osoby. Gosia. Dziękuję. A kiedy jesteś w kapsule medycznej, w jaki sposób dokładnie konserwowane jest twoje ciało? Aneka. Układ mięśniowy jest utrzymywany przez mikrowyładowania, które stymulują grupy mięśni. Nie jest to nic zbyt zaawansowanego, skoro nawet na Ziemi używają urządzeń do stymulacji elektrycznej do ćwiczeń i sprawności. Ponadto narządy wewnętrzne i składniki odżywcze przepuszczane są przez ten sam specjalny płyn, w którym są zanurzane, co w kapsule medycznej do użytku medycznego. Istnieją inne kapsuły immersyjne, które są suche w środku, ale nie są używane do długich zanurzeń. Chociaż jest to względne, ponieważ czas jest plastyczny i osobisty.
Zatem tygodniowe zanurzenie w suchej wodzie może skutkować dziesięcioleciami życia gdzie indziej. Gosia. A jeśli osoba, którą wydobywasz, jest w zanurzeniu, co się wtedy dzieje? Aneka. Zanurzenie się jest bardziej skomplikowane pod jednym kątem, a mniej pod innym. Gwiezdne ziarno, gdy umrze na Ziemi, ma się obudzić w kapsule zanurzeniowej. Przepracował swój okres życia na Ziemi. Nie trzeba go wydobywać. Po prostu budzi się w domu na planetach. Pamięta, kim jest i dlaczego przybył na Ziemię w ten sposób. Jest to jeden z najczęstszych sposobów wejścia na Ziemię. Konflikt występuje tylko wtedy, gdy osoba kontaktowa jest w zanurzeniu i pragnie tradycyjnego wydobycia. Jest to możliwe i zostało już dokonane, ale musisz mieć dwa ciała i złożoną dynamikę zarządzania lub bycia dwoma naraz. Dla wielu jest to trudne i dziwne i wolą tego unikać. To, co zrobi, zależy od osoby, która ma zostać wydobyta. Najbardziej etyczną i wskazaną rzeczą, jaką możesz zrobić, jeśli jesteś w zanurzeniu, jest wypełnienie swojego naturalnego cyklu życia na Ziemi. Ale immersje mają bardzo poważną wadę. Już wewnątrz ludzie tworzą zbyt silne przywiązanie do czegoś, co nie jest ich rzeczywistością, angażując się w debaty na temat tego, co jest realne. Mam wrażenie, że to jest zagubienie się, niezależnie od tego, jak są bezpieczne. Gosia. Ale przeżycie jest prawdziwe, prawda? Aneka. Tak, ale na przykład zejście na dół, to, co się tam dzieje, dzieje się i to jest rzeczywistość, a jeśli tam umrze, nie wróci tu, tylko uda się do zaświatów i tam zadecyduje, co ma do zrobienia. A ktoś w zanurzeniu kontynuuje swoje życie tutaj, jeśli coś mu się tam stanie. Problem w tym, że z perspektywy osoby zanurzonej w rzeczywistości taka jest rzeczywistość. Więc to nie ma znaczenia, dopóki on żyje. Następnie ten profil wraca, by cię ugryźć, ponieważ pozostawia ślad tego, kim powinien być. Zatem, jeśli tu wrócisz i pokażesz swoją twarz, zobaczą cię z ludzką tożsamością, a nie tę tutaj.
Gosia. A ilu Tajgetańczyków jest teraz w zanurzeniu? Aneka. O ile rozumiem, jest ich dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt, jeśli się nie mylę co do dokładnej liczby. Część osób została już tam wydobyta, część zmarła w sposób naturalny i w naturalny sposób wróciła do domu. Oficjalnie od immersji od lat nie przybył z Tajgety nikt nowy. Ale to nie wyklucza, że gwiezdne nasiona Tajgetanu pojawią się w sposób naturalny. Istnieje inny rodzaj zanurzenia, bardziej zabawny lub rozrywkowy, podczas którego osoba znajduje się w pomieszczeniu, które stymuluje zmysły, izolując je od innych, jak holodek Star Trek, tylko o wiele bardziej zaawansowany. Tego rodzaju zanurzenia są wykorzystywane do wszelkiego rodzaju szkoleń lub do komunikacji z bliskimi, oddalonymi o wiele lat świetlnych. Na przykład osoba może być tutaj, na statku na orbicie okołoziemskiej, czterysta lat świetlnych od domu, i może wejść w zanurzenie i spacerować po domu swoich rodziców, w Temerze lub gdziekolwiek indziej i tam może zobaczyć swoich rodziców, którzy są także w zanurzeniu i wchodząc z nimi w interakcję twarzą w twarz. Wszyscy wiedzą, że to immersja, ale mogą się dotykać, przytulać i rozmawiać ze sobą. Albo wszyscy możecie zrobić to samo, ale na pięknej plaży. To bardzo zaawansowana technologicznie rozmowa wideo. Istnieją warianty tego, w których projektujesz to, czego chcesz doświadczyć, cokolwiek to jest. Twoja wyobraźnia jest granicą, a ty idziesz tam, żeby się dobrze bawić. Jest to także zaawansowana technologicznie gra wideo, ale można też w niej po prostu odpocząć, wybrać się samotnie na ulubioną plażę, aby zobaczyć morze i poczuć uzdrawiający piasek, a stamtąd w mgnieniu oka udać się do górskiego lasu. Doświadczenie będzie zależeć od posiadanych danych i stopnia ich kompletności. Jeśli nie masz wszystkich danych, komputer uzupełni je za ciebie, korzystając z najlepszych dostępnych informacji. Jest tak niezawodny, jak dane zasilające komputer. Gosia. A czy da się zdobyć wszystkie dane? Aneka. Nie sądzę, że kiedykolwiek będziesz mieć wszystkie dane. Jeśli chcesz pojechać i zobaczyć, co się stało, to inna technologia. To obsługa i podróże w czasie.
Mówię tylko o immersjach, ale sama technologia podróży w czasie jest cały czas wykorzystywana do zasilania immersji danymi, więc idą one w parze. Ale każda technologia ma swoje problemy, a to prowadzi do nadużyć i tworzenia koszmarów w interesie ich przeżycia, co może powodować problemy, a nawet prawdziwą traumę u człowieka. Gosia. A dane z komputera jak powstają? Aneka. To odtworzenie świata na wzór komputera do gier wideo. Nie odtwarza świata w całości. Mówię o tego rodzaju zanurzeniu, a nie o rodzajach awatarów życiowych, o których wspomniałam powyżej, chociaż to wszystko jest ze sobą powiązane. Mam tutaj na myśli głównie zanurzenia w celach sportowych lub szkoleniowych. Gosia. Czyli dane zbierane są na podstawie obserwacji Sandclocka, a nie ludzi, którzy żyli tamtą chwilą? Aneka. Tak czasami. Innym razem jest to po prostu przeliczenie lub interpretacja posiadanych danych. Na przykład dane historyczne o tym, jak żyli ludzie w czasach Sparty, ale służą one celom rozrywkowym i nie mają wartości historycznej. Albo możesz zostać smokiem i palić wioski, albo możesz zostać wróżką i spełniać życzenia, albo dziwnym zwierzęciem z parasolką zamiast ogona. Cokolwiek sobie wyobrazisz, możesz tym żyć. Sekret to fajna zabawa, ale po pewnym czasie staje się męcząca. Ludzie mogą się od tego uzależnić, ponieważ ich życie toczy się tam, a nie w rzeczywistości. Dzieje się tak w przypadku większości ludzi podczas długiego zanurzenia. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja dziękuję za wysłuchanie mojego filmu. Z miłością i światłem.